Co się musi zadziać w głowie osoby, która nie chce zarabiać pieniędzy? Kurwa, każdy chce. Każdy chce mieć poduszkę finansową i każdy chce spokojnie żyć i gdzieś to zabezpieczenie mieć.
I
No a ja sobie to właśnie z premedytacją, jak uzna- zobaczyłeś, odcięłam.
czyli to było twoje główne źródło dochodu? Koncerty?
Tak.
Czyli odcięłaś sobie główne źródło dochodu.
Tak.
Jak to jest, że wy nie zarabiacie dużo pieniędzy? To jest dla mnie, czy możesz to wyjaśnić? Ja, ja, jak ja myślę, że o tobie, to, myśl, to myślę, to myślę, że jesteś tak zarobiona.
A na czym? Na płytach, gdzie nas kroją jak tylko mogą? Hip-hopowcy na pewno tak, raperzy też.
Oni lepiej zarabiają?
O Jezu, milion razy bardziej. Mają swoje wytwórnie, mają swoje labele. dziewięćdziesiąt procent idzie z płyt dla nich. Te płyty rozchodzą się dziesięciokrotnie bardziej niż artystów popowych, popowych, gdzie zobacz, ile jeszcze jest innych gatunków, mniej i mm, bardziej niszowych. Tam są jakieś, jakieś turbo diamenty i tak dalej. Ja nie mówię o Podsiadło i Sanah, bo to jest w ogóle out of sort.
Mhm.
I, i oni, wiesz, rozbijają totalnie banki. Ale jakby patrzeć no, chłodnym okiem na nas jako po prostu na produkty, no to jest rap, ten hip-hop, długo, długo, długo nic. Jest Sanah i Podsiadło i, ym, i reszta ludzkości. <laughs> I, no i z czego zarabiać?
No, to jest, to jest tak właściwie pytanie do ciebie. Jak, z, z czego się zarabia? Jaki jest biznes?
No ja już za bardzo nie zarabiam z koncertów, no bo nie gram ich od trzech lat.
Mhm.
Sama z premedytacją, intencjonalnie
Odcięłaś sobie taki revenue stream ogromny.
odcięłam sobie ten dochód za cenę świętego spokoju. Luz. Żyje mi się skromniej, ale spokojniej. Nigdy bym tego nie zamieniła na, na te spanie codziennie w innym hotelu, na te frustracje, na te gniewy. O tym będzie, o tym też jest całe reality. Nie wiem, czy oglądałeś pierwszy odcinek, ale starałam się to wytłumaczyć.
O, o, oglądałem kawałek, ale nie cały.
No, no to, no to wiesz, to też jest jakby dowód na to, co się musi zadziać w głowie osoby, która nie chce zarabiać pieniędzy. Kurwa, każdy chce. Każdy chce mieć poduszkę finansową i każdy chce spokojnie żyć i gdzieś to zabezpieczenie mieć.
I
No a ja sobie to właśnie z premedytacją, jak uzna- zobaczyłeś, odcięłam.
czyli to było twoje główne źródło dochodu? Koncerty?
Tak.
Czyli odcięłaś sobie główne źródło dochodu.
Tak.
Czyli byłaś na to przygotowana, czy miałaś już tak dojść, że po prostu stwierdziłaś, odcinam to, jakoś sobie poradzę?
Nie, byłam na to przygotowana, bo miałam swoje oszczędności, natomiast pani prokurator pewnego dnia weszła do mnie do domu i ze względu na um, mojego byłego męża, który y, sobie y, pląsał w różny y, sposób i się później okazało jaki, no to zabrała mi moje oszczędności na poczet jego długów.
Mhm.
I zostałam kompletnie bez niczego. I pamiętam, że wtedy miałam wielką panikę, bo nigdy nie miałam sponsora. <laughs> Moi rodzice też nie byli majętni, więc za pierwsze zarobione pieniądze ja im spłacałam kredyt, nie oni mi.
Yy, I nagle miałam taki stres, bo zawsze ja byłam tym głównym źródłem zarobku całej rodziny, trzymałam to wszystko, pomagałam wszystkim. I sobie myślałam, ja cię pierdolę.
Co teraz?
Cofam się po prostu do, nie chciałam powiedzieć przedszkola, cofam się do tego momentu, kiedy zaczynałam. Naprawdę miałam y, straszny moment, ale sobie myślałam, okej, jak ludzie tracą pieniądze, to tracą te poczucie bezpieczeństwa, ale i to jest normalne, ale nie możesz stracić charakteru, bo to wtedy będzie już koniec.
I to jest normalne.
I krok po kroku, step by step, spokojnie zaczynałam się odbudowywać i też przewartościować swoje życie. I to mi wyszło bardzo na dobre. Ale to dobrze jest spaść z takiego konia. Naprawdę bardzo dobrze. Niech sobie, lub, to jest takie przeczołganie po podłodze, żeby sobie przypomnieć, ile się miało, jak wygodnie ci było i jak to jest nagle nie mieć nic na koncie.
Dosłownie nie mieć nic na koncie?
No nie, tam miałam, wiesz, kilkanaście tysięcy. Ale co to jest? To jest bardzo mocna y, lekcja życia, nie?
Przy, przy, przy twoich kosztach. Mhm.
To jest taka lekcja, która, mm, która tak naprawdę w momencie, kiedy masz znowu te pięć minut, tak jak ja, zupełnie inaczej i tym gospodarujesz, zupełnie inaczej to doceniasz, zupełnie inaczej yy, z tym żyjesz.
Kiedy to było?
No, z dwa, trzy lata temu jakoś tak. Jeszcze przed moim rozwodem.
To tak, to tak niedawno.
No.
Fuck. I co, i jakie, i co, co zrobiłaś? Zdałaś sobie sprawę z tego, w jakiej jesteś sytuacji i jakie były twoje pierwsze kroki? Okej, dobra, muszę coś zrobić, muszę zacząć działać. Co, co postanowiłaś na początku?
Wiesz, no przede wszystkim postanowiłam zrobić sobie jakiś biznesplan, czyli yy, powoli... Mm, dobrze, że już wychodziłam yy, z tych takich moich perturbacji yy, związkowych, znaczy wychodziłam, no nie można powiedzieć, że wychodziłam, bo to była już końcówka y, mojego y, małżeństwa. Natomiast decyzje już były podjęte, ja bardzo długo czekałam na złożenie pozwu rozwodowego, przecież my już nie byliśmy ze sobą tyle czasu, oszukiwałam wszystkich swoich fanów, że jestem z, z moim partnerem, przecież ja mieszkałam w innym mieszkaniu, a potrafiłam przyjść i robić live'a w naszym wspólnym, żeby mój mąż były przechodził mi za plecami, żeby wszyscy myśleli, że ja z nim nadal jestem. No jakim, ja, ja, w jaki rodzaj psychozy trzeba się samemu wprowadzić?
Nie rozumiem, czy, czemu to robiłaś?
Bo się wstydziłam przyznać do kolejnej porażki w moim życiu prywatnym.
Serio?
Przed sobą i przed innymi.
Wow.
Już nie wspomnę o tym, że absolutnie wstydziłam się przyznać do mojej choroby i do tego, do jakiego stanu doprowadziło mnie
Takie życie hardcore.
Takie życie.
No, no bo to jest życie w ciągłym przebodźcowaniu. Ja się sam boję, że się właduję w coś takiego. To jest rzecz, której się naprawdę boję, że jeśli będzie się pracowało medialnie, medialnie i podcast będzie rósł, to w pewnym momencie mogę dojść do momentu, gdzie będę przebodźcowany. I właśnie boję się, że dotrę kiedyś do takiego momentu, więc jest bardzo dla mnie to ciekawe, żebyś opowiedziała, jak, jak to wygląda z twojej perspektywy, gdzie, gdzie się znalazłaś i, i co się robi wtedy.
A co cię, co cię najbardziej przebodźcowuje? Co jest dla ciebie takim bodźcem, który cię, yy, wpływa na ciebie toksycznie? Że ty czujesz, że po prostu zamykasz się w sobie?
Ja nie mam kontroli nad tym, kiedy się zmęczę. Nie wiem, nie, nie potrafię ocenić swojego zmęczenia. Pracuję, pracuję, pracuję i nagle pff, światła się wyłączają i mówię sobie, kurde, już jestem bardzo zmęczony, a jeszcze muszę coś zrobić i mam wrażenie, że jeśli będę kontynuował w ten sposób, to kiedyś może, może mi się siła skończyć wtedy, kiedy nie powinna mi się skończyć.
Mhm, czyli ty po prostu nie umiesz sam sobie powiedzieć stop.
Mm, tak, ja na, na pewno to ja jestem problemem, to stuprocentowo. Po prostu ja biorę, biorę i konsumuję za dużo, no i to mnie bodźcuje, robię jeszcze więcej, a później się orientuję, że okej, dobra, zrobię, robię, robię za dużo, muszę trochę przystopować. Więc mam...
A po co to robisz?
Powodów jest bardzo dużo, ale aktualnie chcę rozwijać podcast, wiesz, no to jest mój biznes tak naprawdę, więc ja nie, dla korzyści finansowych pracowałem w mojej wcześniejszej pracy, której, w której bardzo dobrze zarabiałem, więc już stamtąd dawno się wymiksowałem, bo zorientowałem się, że podążanie karier- w karierze tylko za pieniędzmi nie ma sensu, więc teraz robię to z wielu powodów.
Czyli dla korzyści finansowych.
Mam, mam zrobioną listę, jest ich tam z sześć siedem takich grubszych powodów, gdzie rzeczywiście dostarczam coś dobrego, mogę zarabiać, mogę się rozwijać, mogę budować moje skillsy socjalne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ale to wszystko możesz robić też nie zajeżdżając siebie i nie kondensując tego do tak um, intensywnej pigułki czasu.
Mhm.
Przecież jak rozłożysz sobie to na rok, dwa czy trzy, to co robisz w pół roku, to tak samo zarobisz i tak samo się rozwiniesz, nie?
Nie, nie, tutaj, tutaj przychodzą te ambicje, te ambicje, o których opowiadałaś u siebie. Ja jestem ambitny, lubię się rozwijać, lubię mierzyć swój rozwój i to mi daje satysfakcję. To jak widzę, jak potrafię się zdyscyplinować i, i zmierzyć to, jak szybko się rozwijam i czy mogę przyspieszyć, czy mogę zoptymalizować to tak, żebym się mniej męczył, a jeszcze szybciej się rozwijał i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy to nie jest jakiś taki syndrom palącej się świecy?
To znaczy?
No bo ty ten, moim zdaniem ten rozwój inaczej widzisz niż osoba, która patrzy z boku.
Mhm.
Dla ciebie to jest rozwój, a dla mnie to jest ogień, który cię, yy, który rozpala się jak najbardziej, twierdząc, że im większy ogień, tym większy rozwój. A ty jesteś tylko tą świecą i palisz się po prostu jak knot.
I co na końcu?
Nic, no właśnie nic. Bo u ludzi umiera yy, nadzieja ostatnia, wdzięczność pierwsza. Nikt tego nie zapamięta. Nikt cię nie będzie mm, wspominał i doceniał tego, że ty zajechałeś sam siebie, bo zrobiłeś tyle wspaniałych podcastów.
Ale...
Na pierwszym miejscu powinniśmy myśleć o sobie. Super, dziękuję bardzo.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie dwa, a trzy razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o dziewiętnastej. Pozdro!